Hej kochani, super, że jesteście w następnej już trzeciej relacji, ale to szybko idzie. Teraz pogadamy jeszcze o Wigilii, jeszcze. Te relacje będą o świątecznych rozmowach. <laughs> Teraz porozmawiamy o najważniejszym elemencie w świętach. Najważniejszym. Bycie razem, miłość, przytulacje, prezenty to jest przytulanie się, prezenty to jest najważniejsze wszystko, co musi być na święta. Bycie razem, przytulanie się, prezenty, miłość i wiecie. Dobra, no to teraz rozwijamy ten temat. Dzisiaj jest taki specjalny dzień. Ja go nazwałam przed 6 grudnia. Dzień przed 6 grudnia. Jutro 6 grudnia, tak jak już mówię w każdych relacjach, a to jest trzecia relacja. Jutro 6 grudnia. Teraz porozmawiam sobie o Mikołaju. Jutro 6. Opowiem wam taki wierszyk, który zapomniał Jan Wrzesła. Jutro 6 grudnia. Wszyscy się cieszą. Na specjalnego gościa czekają. Nocami, dniami nie zasypiają, tylko dni odliczają. Czekają, aż prezenty pod choinką się pojawią. I ten pan miłość przywiezie nam saniami. Jest jeden jego woźny. Nie tylko jeden, resztę też. Ma na imię Rudolf. Jeśli zgadniecie, kto to jest, to prezentów szmal dostaniecie. To Mikołaj, powiedzieli dzieci. Mikołaj jutro przychodzi. My nie śpimy, tylko czekamy na niego nocami i dniami na 6 grudnia. O, jutro 6 grudnia, wszyscy się cieszą. O, jutro 6 grudnia, wszyscy radują się. O, jutro 6 grudnia, wszyscy na prezenty czekają. O, jutro 6 grudnia na Mikołaja czekają. Dziękuję za oglądanie i wysłuchanie tego wiersza. Widzimy się w następnej relacji YouTube'owej. Widzimy się za chwilę. Pa. Teraz nie mówię o tych świątach, wesołych świąt, dużo prezentów. No bo... No. <laughs> Pa, pa. Mua.